Witajcie w nowym materiale z kategorii, którą linię wybrać. Dziś omawiamy radzieckie pancerniki. Standardowo przejdziemy od piątki do dziesiątki. Omawiam tutaj tylko okręty z drzewka. Jak wiecie, mniej więcej co i jak, o co chodzi, jak grać. Tutaj w sumie będzie bardzo szybko przejście przez drzewko, ponieważ zasada działania tych pancerników jest do siebie bardzo podobna. Różnią się tylko głównie kalibrem, wytrzymałością i tak dalej, ale przy kilku chciałbym się na chwilę zatrzymać i omówić je lekko konkretniej. Standardowo pogadamy tutaj sobie o całym okręcie. Kapitana omówię dopiero na Kremlinie, ponieważ tutaj wszystko sprowadza się do jednego kapitana, one się za siebie za wiele od siebie nie różnią. Omówię sobie moduły i tak dalej, i tak, i tak dalej. Zacznijmy od Piotra Wielkiego, który mocno podobny jest do japońskiego Kongo. trzysta pięćdziesiąt sześć milimetrów, pancernik raczej mocno do przejścia, nic ciekawego nie oferuje. Mamy, ja mam tutaj, pływałem z modyfikacją głównego uzbrojenia, modyfikacją systemu kontroli uszkodzeń i modyfikacją systemów celowniczych. Oczywiście warto wybadać oba moduły. Mamy oczywiście na wszystkich radzieckich pancernikach z linii limitowaną R K, to trzeba pamiętać, ona się szybko przeładowuje, ale jest limitowana. No i naprawka. Piotr raczej szybki okręt do przejścia wygląda, nie wiem dlaczego, ale mi się podoba, jest taki ładny. <laughs> I to tyle, jeśli chodzi o Piotra. Izmaił, który jest naprawdę dobrym okrętem na szóstym tierze, sprawuje się świetnie, jest to taki ruchomy shotgun. E, oczywiście będę tutaj powtarzał, powtarzał raczej kilka razy, ale radzieckie pancerniki mają tak zwaną, nazwijmy to, e, dyspersję, która decyduje o tym, że im bliżej strzelamy, tym lepiej, lepszą mamy celność. Dlatego lepiej dedekiem, e, jeżeli macie mało H P, nawet pół H P, albo nie macie całego H P, to lepiej nie podchodzić do takiego Izmaiła, który jeżeli jest na was ustawiony, to takim shotgunem jest w stanie ściągnąć całego D D K. Nie tylko D D K, mamy też trzysta pięćdziesiąt sześć milimetrów działa, których jest potężna ilość, bo jest ich dwanaście, cztery potrójne wieże. Niestety minusem jest pancerz, który no nie, nie szaleje zbytnio, ale jednocześnie chciałbym tylko zauważyć, że on tutaj jest, on jest łatwy do zrobienia dla pancerników, ale krążowniki na tym tierze mają spory problem, bo tutaj jest na pokładzie mamy trzydzieści sześć, tutaj mamy dwadzieścia sześć, tutaj stówka, tu dwadzieścia sześć. Jest ciężko zadać mu obrażenia hajkami, bo nadbudówek też jakoś dużo nie ma i to trzeba pamiętać, ale pancerniki się wbijają w niego bardzo ładnie. Pamiętajcie, żeby nie pokazywać pełnej burty, bo jeżeli chcecie strzelić ze wszystkich dział, to ta burta przyjmuje z pancernikowych hapeków, to trzeba pamiętać. Jeśli chodzi o ulepszenia moduły, to jest praktycznie to samo, co na Pioterku i oczywiście mamy jeszcze do tego modyfikację systemu kontroli uszkodzeń, żeby zmniejszyć czas pożarów i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście R K i, i naprawka. Także ja osobiście bardzo lubiłem ten pancernik. Pelota też niczego sobie, sześćdziesiąt trzy punkty postrzela, naprawdę fajny, tylko trzeba pamiętać o tej burcie, żeby jej zbytnio nie pokazywać. Najlepiej poczekać, aż przeciwnik strzeli i wtedy można się nim zająć. Co więcej, ma całkiem ciekawe kamo stałe.
Fajne to jest takie fale, podoba mi się. Sinop, który jest przez wielu uznawany królem siódmego tieru, jeśli chodzi o pancernik, jest to pancernik, który ma czterysta sześć milimetrów i może sam siebie overmatchować. Tak by się przydawała ta wiadomość, w zasadzie ta wiedza przydawała się na rankedach siódmego tieru, gdzie nam mieliśmy sinop na sinopa, to można było go fajnie po dziobie tłuc. Też fajny pancernik z dużym kalibrem, im bliżej, tym lepiej. Trzeba pamiętać, że tutaj ten pancerz też jest fajne wartości, tu mamy trzysta, tu kawałek setki, siedemdziesiąt pięć, też ciężko go zrobić z haków, ale od pancernika zbierze, burta sinopa boli, dlatego trzeba uważać. Tutaj mamy już dwie wieże od frontu, jedną z tyłu, także trzeba się raczej bawić frontem i w sumie też ma to coś takiego ładnie wyglądającego w sobie. Ulepszenia to samo, co na szóstym tierze, plus do tego wybadane oba moduły, bardzo ważne. No i tu mamy też myśliwiec w katapulcie, który się tam czasami na tym siódmym tierze przydaje. Władywostok, który swego czasu był przegięty, później dostał nerfa, przez niektórych dalej jest uznawany, że bardzo dobry pancernik. Nie wiem, po nerfie nie grałem, dostał trochę pocelności, ale naprawdę przed tym był świetny, w ogóle też pięknie wygląda, tak jak się na niego popatrzy. <laughs> Wiem, wiem, ale tak, nadawał się na ósemkowe rankedy, nie wiem jak jest obecny, naprawdę musiałbym sobie nim pograć, ale ogólnie bardzo fajny pancernik, który no taki młot do przebijania, tak samo jak poprzednie okręty, im bliżej, tym lepiej, tym lepiej celuje, tym to rozrzut jest mniejszy. Do podchodzi nam tutaj system kamuflażu, no i oczywiście oba moduły i mamy też myśliwiec, który się przydaje. Co prawda pelotka tutaj też już ma siedemdziesiąt cztery punkty. Naprawdę przyjemny, fajny pancernik, mogę polecić, nawet sobie zostawić w porcie, grało mi się nim świetnie. Przechodzimy do Sojuza. Tutaj co po niektórzy mogą się skrzywić, ale ja osobiście nie lubię tego pancernika. Nie wiem, może po prostu mi tak wyszło, że nie podszedł mi, ale jak dla mnie to jest najgorszy pancernik w linii. No pomijam trójki, czwórki i tak dalej, ale tu mówię o tych okrętach, które omija, o, omawiałem, no nie podszedł mi zero. Jest, znaczy nie zrozumcie mnie źle, nie jest zły, ma swoją wytrzymałość, on potrafi naprawdę bardzo dużo znieść, tylko jak dla mnie brakuje mu trochę siły ognia, trzeba się pomęczyć. Zdecydowanie. czterysta sześć, trzy potrójne, no tutaj dochodzi nam jeszcze oczywiście doładowanie głównych baterii, mamy też myśliwiec, no i oczywiście dwa moduły, jak najbardziej Sojuz się, Sojuz się sprawdza, siedemdziesiąt cztery punkty obrony, czyli to samo co na Władku. Słabo mi się nim grało, po prostu słabo, no to jest po prostu dziewiątka, którą trzeba przejść. Wiem, że są osoby, które lubią Sojuza i tam pewnie w komentarzach e, trochę o sobie poczytam, <laughs> ale, ale no to jest moje zdanie i ja osobiście jakoś nie. Jak dobrze pamiętam, to dorzuciłem całkiem sporo free expa, żeby się, żeby się nie męczyć i przejść już do Kremlina, który oczywiście wszystko Naprawia. Kremlin, który jest już po całym, całej dawce nerfów i dlatego dopiero teraz pojawia się materiał o nim, w zasadzie o tej linii, ponieważ w zasadzie był moment, gdzie Kremlin z aktualizacji na aktualizację dostawał nerfa. Wiem, straszne, ojejku, ale no, twierdzę, że mu się należało, mocno dostał po pelocie, trochę tam po celności. Kremlin jest takim przecinakiem, który jak się go ustawi na linię, jeszcze mu się wrzuci Kuzniecowa, to już w ogóle wytrzyma praktycznie wszystko. Jest to naprawdę bardzo dobrze opancerzony pancernik z czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów na pokładzie, zdaje sobie radę. Oczywiście ta sama zasada co do reszty, im bliżej jesteśmy, tym lepiej. No pancerz tutaj jest fajny, to mamy trzydzieści dwa, sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pasa dziobowego, czterysta trzydzieści, czterysta trzydzieści, sto pięćdziesiąt, pokład ma sześćdziesiąt milimetrów, tu mamy trzydzieści dwa, jest tego pancerza naprawdę sporo. Hajeki mają problemy, chociaż tu w sumie sporo jest nadbudówek, można tutaj całkiem konkretnie w te nadbudówki przydzwonić. Jeśli chodzi o wyposażenie, to tutaj jest takie same combo jak na, jak na Sojuzie, tylko nie testowałem jeszcze, przyznam się szczerze, nie testowałem jeszcze tych nowych legendarek, bo najnormalniej w świecie nie miałem kiedy. Dostaliśmy je na konta prasowe, na zwykłe nam nie dali, niestety, ale będę musiał je przetestować, dlatego w tym materiale się nie wypowiem, ale będę robił oddzielny materiał o tych nowych legendarkach i wtedy, i wtedy powiem wam co i jak, czy to się nadaje, czy nie. No i jeśli chodzi o kapitana, no jest to typowy, typowy survi, tylko że zamiast strzelca wyborowego, bo tutaj te wieże kręcą się naprawdę bardzo, bardzo szybko, gram z wszechstronnością na, na Kremlinie. Bitwę, którą mam do pokazania, jest całkiem, całkiem ciekawa, przynajmniej tak mi się wydaje, ale raczej nie będę jej pokazywał całej, bo jest trochę nudnawa, ale nie przeciągam, przechodzimy sobie do bitwy. Początek bitwy pozwoliłem sobie ominąć, bo jestem najnormalniej nudnawy. Graliśmy sobie, to jest bitwa bodajże z soboty, jakoś tak. Ogólnie pierwsze przymiarki do nagrania e, radzieckich pancerników w tej serii miałem jakoś w październiku tamtego roku, także zaraz, zaraz minąłby rok od, e, od pierwszego podejścia, ale dobrze, że poczekałem, bo tam te buffy, nerfy na linii były nieuniknione, także teraz się to, się to lepiej zgadza. E, no cóż, Kremlin, bardzo fajny pancernik, który jest, no tak jak wspominałem, ustawiamy się i jesteśmy bardzo trudno do, bardzo trudni do zrobienia. E, potrzebuje trochę przeciwnik, żeby się namęczyć, a jeszcze jak wrzucimy sobie Kuzniecowa, który ma tą talent, e, który nas będzie jeszcze naprawiał pod koniec, jeżeli nam zabraknie naprawek. No zdecydowanym minusem i trzeba to pilnować są naprawki, które są limitowane. No są one, e, mamy naprawki, które się szybko przeładowują, ale właśnie mają swój limit i wiem, że dużo, dużo osób kiedyś na to narzekało, ale w zasadzie na początku, gdzie było to sporym problemem, żeby się do tego przyzwyczaić, że trzeba się pilnować, żeby nie, zwłaszcza osoby, które gaszą pierwsze pożary. Ja osobiście jak, jak pływam dedekiem, czy jak pływam krążownikiem, to lubię takie osoby, bo wiem, że wtedy można zaraz, zaraz, zaraz im poprawić i wrzucić im kolejny pożar. Linia radzieckich pancerników to są właśnie takie, takie pancerniki, które są w stanie się ustawić na flance i wytrzymać tej flanki naprawdę bardzo dużo. Także jeżeli lubisz takie pancerniki, to oczywiście jak najbardziej ci się, przy, ci się spodobają. Druga opcja jest taka, że jeżeli lubisz pancerniki do walki na blisko, to też ci się spodobają. One To nie jest tak, że tylko pancerniki z dodatkową nadają się do walki na blisko. Nie. Radzieckie pancerniki też bardzo się nadają do walki na blisko. Zwłaszcza tym swoim opancerzeniem, e, gdzie możemy się ustawić dziobem ładnie do przeciwnika i z tą z dyspersją, która pozwala nam im bliżej, tym lepiej celujemy, tym lepiej te pociski lecą, to e, jest o wiele, o wiele lepiej. Ale jest zdecydowany minus, bo wszystkie te pancerniki w linii są wytrzymałe, dopóki stoją do ciebie dziobem. To musisz pamiętać, nie możesz pokazywać burty przeciwnikowi, bo jeżeli pokażesz, to każdy z tych pancerników będzie zbierał i to mocno, zwłaszcza nawet od siebie, głównie <laughs> nawet od siebie, gdy spotkają się Kremlin z, z Kremlinem burtą, to boli i to bardzo boli. No nie można, zdecydowanie nie i to na każdym z tych okrętów naprawdę, jeżeli wiemy, gdzie się wstrzelić, no to <laughs> będzie go to bolało i to musimy mieć mocno na uwadze. Ale jeżeli będziemy się ustawiać dobrze, będziemy się ustawiać dziobem do przeciwnika, to wytrzymamy naprawdę koszmarne ilości potencjalnych obrażeń. Można było naprawdę, jak dobrze pamiętam, to mój rekord na Kremlinie to jest coś powyżej pięciu milionów potencjalnych na klatę wciągniętych. O, w tym momencie D C ginie. Zapomniałem wspomnieć, że gramy tu w dywizjonie z D C i Olkiem, którzy już zdecydowali się pójść do piachu. D C poszedł na fajkę teraz, a ja będę próbował wyciągać bitwę, bo jak widzicie, no dosyć słabo to wychodzi. Raczej nie będę wam pokazywał całej bitwy, bo końcówka zwłaszcza jest już nudnawa. Będzie tutaj, nie, dobra, nie będę spoilerował, pod koniec powiem, ile miało być, ale w sumie trochę będzie postrzelane. Tu muszę uważać, bo tam się gdzieś kręci ten Daring, Wenecja, Zao jest na środku, jest Sława. Mógłbym tutaj wyjść prosto przed siebie, ale najprawdopodobniej tam gdzieś ta Sława, która jest na górze, czyli na D pięć, jak widzicie na mapie, no to najprawdopodobniej pakowałaby mi już cytadelę, dlatego muszę delikatnie to rozegrać, przemyśleć i sprawdzić co i jak, bo jak widzicie tam gdzieś Montana i Kursus daleko za mną, jest drugi Kremlin, który idzie <laughs> teraz pełną burtą do tej Sławy w sumie. No ale niestety dedeki się nie spisały, kapy nie przejęte, nie dość, że nie przejęte, to jeszcze zaraz będziemy tracić to D, bo nas dosyć hardkorowo puszują. E, niestety tamta flanka dosyć hardkorowo padła, dziewięćdziesiąt tysięcy już zrobione. Na Kremlinie nie jest to jakiś może mega wynik, ale już dziewięćdziesiąt tysięcy naklepane. E, ogólnie chyba na Kremlinie mam, to jest chyba dziesiątka, na której mam najmniej fragów. Nie wiem dlaczego, ale po prostu jestem, jestem mało łysy na fragi i teraz co po niektórzy się śmieją najprawdopodobniej, bo głównie na streamach nazywają mnie złodziejem fragów, no ale cóż, <laughs> widocznie jak poza streamem staram się zachowywać kulturalnie. <laughs> Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim pięknie za wczorajszy stream, który udał się w zasadzie w czterystu procentach, mógłbym to tak powiedzieć, ja się bawiłem mega świetnie i na pewno będziemy, będziemy to powtarzać już przy wszystkich rocznicach, nawet wiecie, no imieniny też jest jakimś, jakimś świętem, które można to wyświętować na streamie. Dobra, żartuję sobie, wracamy do linii radzieckich pancerników. Oczywiście dajcie też znać w komentarzach, co byście chcieli następne.
Francuskie krążowniki jeszcze robię, obecnie jestem na dziewiątym tierze, w zasadzie to po pierwszej bitwie na dziewiątym tierze, także chwilę jeszcze się do Henry'ego zejdzie, później Henry będę musiał trochę pograć. Mam przygotowany materiał o Montanie, o amerykańskich pancernikach, to dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy chcielibyście, żeby się już pokazał, to jeżeli tak, to może uda mi się to ścisnąć jakoś w przyszłym tygodniu, żeby się już, już pojawił na, na kanale, ale to w komentarzach. No i oczywiście dajcie znać ewentualnie, gdybyście chcieli jakieś inne linie. Ja jestem otwarty na propozycje, ogólnie mam sporo dziewiątek teraz do grindowania. Muszę w końcu przycisnąć Haalanda, Świrskiego zaraz będę miał. Ta kampania już, pamiętajcie, że kampania się kończy jakoś za miesiąc, także nie będzie już do zdobycia. Znaczy w sumie z tego co wiem, to będzie chyba za węgiel w zbrojowni, ale pewny nie jestem, nie dam sobie obciąć za to ręki, ale jest takie prawdopodobieństwo. Tutaj na chwilę zwrócę uwagę w bitwie, zwróćcie, jak obracam się cały czas, zerkam, co to Zao po lewej kombinuje, bo miałem ochotę, żeby to Zao wypłynęło i zrobić mu kuku, ale jakoś tak, jakoś się nie kwapiło i dlatego zdecydowałem się strzelić jednak w Yamato. Przycisnąłem tutaj w stronę, w stronę kapa, żeby go zatrzymać, żeby jednak, może nawet nie tyle w planach co skapować, ale chodzi o zatrzymanie punktów, bo one niemiłosiernie biją i bitwa mogła się zbyt szybko skończyć. sto dziewiętnaście tysięcy już, już zrobione, to Yamato piękną burtę mi pokazuje, aż żal nie skorzystać, ale o wiele groźniejszym przeciwnikiem jest ta Sława dla mnie w tej chwili, bo gościu nawet trochę widać, że ogarnia, dlatego próbowałem się na nim skupić, ale niestety się nie udało. W to Yamato mógłbym przydzwonić zdecydowanie o wiele, wiele lepiej. I na to wychodzi, że nawet uda się skapować, nawet uda się zrobić kapa. Tak. Tak, udało się zrobić kapa. Gdzieś tam jest ta Wenecja, która teraz mi dosyć hardkorowo, z tego co pamiętam, takie za dziesięć tysięcy dostałem. No właśnie to jest to, co mówiłem o tych nadbudówkach. No, Wenecja na swoich P P O potrafi jak najbardziej, zwłaszcza na tej odległości, gdzie te pociski będą spadać. Wyszło Zao, poszły pociski i dupa. pięć tysięcy mu zostało i tak ładnie zebrał. Tam było prawie chyba trzydzieści tysięcy z tego, co zauważyłem. E, także wciągnęło Zao konkretnie, ona miała sporo jeszcze H P. Już się naprawia. Niestety nikt go nie fokusuje, Zao było do dobicia. E, Zao jednak jeszcze sobie trochę pływa, ale Zao popełnia kolejny błąd i pokazuje mi w tej chwili drugą burtę. Domyślam się, że chłopak chciał e, puścić torpedy z drugiej burty, chociaż jak dobrze pamiętam, to ich chyba nie będzie, nie wiem jaki miał plan. W każdym razie leci poprawka, tym razem już, już się udało, jest, jest frak, jest cytadela. Zapomniałem wspomnieć o naprawce, tutaj możemy maksymalnie z flagą ponad osiemnaście tysięcy naprawić, co jest w sumie bardzo fajnym, bardzo fajnym wynikiem. No i ogólnie pula H P sto osiem tysięcy pozwala nam tutaj na sporo więcej, nie tylko ten pancerz, ale i ta pula H P pozwala wytrzymać całkiem, całkiem spore ilości.
No i cóż, no bitwa jak na razie w teorii mamy przewagę okrętów w tej chwili, jak widzicie, nawet mamy dwa dedeki, e, mamy trzy pancerniki, mamy Minotaura, który gdzieś tam cały czas pruje do tych, do tych okrętów, no i niestety mamy mnie, który w tej chwili stoi i nie wie, co zrobić. Tak naprawdę czekałem trochę na tą Wenecję, bo ona jest bardzo groźna, ona jest na flance, może mnie obijać i chciałem się jej pozbyć jak najszybciej, ale oczywiście pośpieszyłem się i jak widzicie, pięknie wycelowana salwa, niestety Minotaur w tej chwili zginął, zginął Kurfürst i już ta wygrana nie jest taka do końca pewna. Zostało nas czterech na pięciu, oni są fajnie zgrupowani, są fajnie roz, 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 no, no wiecie, chodzi o miejsca, są fajnie, mamy, mamy ich na flankach, mam gdzieś tam Giringa na dole, na górze jest Wenecja, ta sława, która będzie zaraz obijać Montanę, która gdzieś tam jest bardzo daleko. Niedobrze, że jest tak daleko. W teorii mam dwa dedeki, ale zobaczcie, dedeki no słabo, Daring dopiero teraz wchodzi do A, Giring tutaj się coś bawi w strzelanie do sławy, ale mu to nie wyszło. Zamiast się cofnąć i pilnować D, chociaż tam przy D będzie Worcester, który będzie dla niego przeciwnikiem, także chłopaki idą na to A, spoko, tu mi się nie uda niestety już nic za wiele tej, tej Wenecji zrobić, bo zniknie, ale tu będzie dosyć ciekawa sytuacja, bo ustawię się tyłeczkiem do sławy i będę się chciał bić z tym Yamato klata na klatę, a co z tego wyjdzie, to zaraz zobaczycie, bo to będzie w sumie <laughs> dosyć ciekawe. Obaj, to poczekam zaraz ten. Trochę się obawiałem tej sławy, ale powiedziałem sobie, że dobra, pokażę jej tyłek, to mnie tam po troszku, po troszku będzie skubać i w tym momencie pożałowałem, że nie miałem przygotowanych wież na tą stronę, bo gdybym miał, to najprawdopodobniej byłoby już po sławie. Nie myślałem, że gościu aż tak pięknie pokaże mi swoją, swoją burtę. I druga sprawa, zapomniałem, że ja ją bez problemu overmatchuję od frontu i nawet od frontu w dziób mogłem jej przyłożyć całkiem konkretne ilości obrażeń, czyli skleroza, jak to mówią, nie boli, w tym przypadku trochę boli, bo teraz ta sława będzie mnie obijać, ale no popełniłem bardzo duży błąd i dlatego też pokazuję wam tą powtórkę, dlaczego warto chwilę, chwilę się zastanowić, ale no bywa i tak. No i ta sława teraz będzie mnie punktować, korzysta z tego, że ja ją olewam. I to, co wspomniałem teraz, obaj razem z Yamato byliśmy przygotowani na zabawę w obijanie się po, po, po dziobach. Ja pokazałem mu skontowany pancerz i on pokazał mi swój skontowany pancerz. Gdzieś tam ten Giring zaczął się odzywać, skapowali D, także już w tej chwili nasi na szczęście wciągnęli A, ale i tak ta bitwa niestety nie idzie po naszej myśli. Mam na sobie Yamato, mam na sobie Sławę, a Montana, Giring i Daring nie są w stanie zatopić Wenecji, która jest już do dobicia. No mam jeszcze Giringa na sobie w tym międzyczasie. Nie wiem, gdzie, gdzie jest Worcester. Chłopaki nie mogą sobie poradzić z jednym krążownikiem. No cóż, bywa i tak, niestety, zamiast się skupić i pozbyć go, to pewnie Montana, jak się domyślam, pewnie gdzieś tu próbuje strzelać w tą stronę, żeby sobie robić damage na pancerniczkach. dwa miliony wytankowane, sto osiemdziesiąt siedem tysięcy na koncie i powiem wam szczerze, że tutaj już zbyt wiele się nie wydarzy, bitwa idzie ku końcowi, niestety ją przegramy. Uda mi się tutaj zrobić niecałe dwieście tysięcy. Jest chyba jeszcze jednego fraga, jak dobrze pamiętam, gdzieś tam, gdzieś tam okradnę, no ale niestety bitwa będzie przegrana. I tak wyglądają radzieckie pancerniki, tak się sprawują. Są to takie przecinaki, do, które potrafią naprawdę bardzo dużo wytrzymać. Jeżeli, jeżeli przeciwnik popełni błąd i da się podejść na blisko, to im zrobią konkretny, konkretne obrażenia. Widzieliście, że się kręciłem ładnie. Jedynym z minusów Kremlina to jest jego, jest jego mułowatość, może nie tyle mułowatość, co jego zakres skrętu. On ma tutaj powyżej kilometra, jak dobrze pamiętam, obrotu i on potrzebuje naprawdę bardzo dużo miejsca, żeby, zresztą widzieliście, jak na tym B zawracałem, żeby nie dostać zbyt wcześnie od Sławy. No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o radzieckie pancerniki. Zapraszam oczywiście na inne materiały i czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się, pa pa!